Nie wiem jak Marcin Najman, ale El Testosteron to jest postać stworzona pod wrestling.
Arek, pan Pawłowski na legendarnym kosmicznym meczu wrestling, sporty walki, a dzisiaj siatkówka i koszykówka. W czym ty się odnajdujesz najlepiej?
Panie kolego, jak wychodzi na to, że we wszystkim. Krawaty wiążą, suwam ciążę, no nie, no to jest naprawdę niesamowite wydarzenie. Ta końcówka, gdzie wszyscy weszliśmy na boisko i mecz został dokończony no, w bardzo takim niestandardowym stylu. Myślę, że na Mistrzostwach Świata mogliby się wkurzyć za to, ale ja się doskonale bawiłem i taki mały prywatny sukces. Wszystkie zagrywki weszły, żadnej splewionej. Także
Nie było słychać okrzyków MVP, MVP, ale chyba domagasz się.
no właśnie za chwilę będą ogłaszać i jeżeli tego nie zrobią, to będę naprawdę bardzo, bardzo zły. Naprawdę, będę wściekły. Chyba za chwilę będą ogłaszać, tak zobaczymy. Ale zupełnie na serio, fenomenalna rozrywka, fenomenalna zabawa. No i piękna, piękna, piękna rzecz, że można doskonale się bawić, spotkać tylu fajnych ludzi, którzy też, kurczę, powiedzmy sobie szczerze, to są ludzie, którzy kiedyś byli moimi idolami, autorytetami i tak dalej, więc petarda. Tak trzeba żyć, tak trzeba pracować, żeby twoi idole stali się twoimi kolegami po fachu, nie? A dodatkowo jest piękny, szczytny cel, więc za każdym razem, jak będzie opcja, żeby pomóc, to ja zawsze, zawsze, zawsze pomogę.
To jest legendarne miejsce dla polskiego sportu. Wiemy, że to jest wyjątkowe miejsce też z innego względu, które jest bliskie twojemu serduchu. High League tutaj zadebiutuje. To będzie pierwsza freak fightowa gala i pierwsza gala w ogóle od lat tutaj w katowickim Spodku. Powiedz, jak uczucie, bo tutaj przy niekomplecie publiczności jest gorąco, a co dopiero jak tu będzie 10 koła ludzi.
Ja się absolutnie nie mogę doczekać. Uważam, że to będzie bardzo szczególna gala, nie tylko dlatego, że mocna karta, że fajne walki i na tym poziomie sportowym i myślę, że dymów też nie zabraknie, ale no magia tego miejsca to jest coś, co człowiek czuje. Wchodzi się, masz takie... To jest coś innego, to jest ciężko to określić, ciężko ubrać to w słowa, a jeżeli Pawłowskiemu coś ciężko ubrać w słowa, to wiesz, że coś się dzieje. Nie mogę się doczekać, myślę, że będzie absolutna petarda.
Arek, dużo emocjonujących pojedynków. Wiemy, że w końcu doszło do zmiany. Marcin Najman będzie bił się z Pawłem Jóźwiakiem. Wielu różnych rzeczy się spodziewaliśmy, tego rewanżu tak szybko na pewno nie. Jakie emocje, czy Marcin Najman w końcu będzie zwycięzcą?
Jestem bardzo ciekaw, zobaczymy. Mnie jeszcze czekają rundki z Marcinem oraz z prezesem, więc sam jestem bardzo ciekaw. Najpierw jak będą bronić swoich argumentów, a później samych siebie w klatce.
Na który z tych pojedynków, który tutaj się zbliża na High League, ty czekasz najmocniej?
Jeszcze raz?
Na który z tych pojedynków, który odbędzie się na High League, czekasz najbardziej?
Na pewno main event Pasza Dubiel, na pewno Marcin Prezes, na pewno Labryga Karwat. Każda walka z innych powodów tak naprawdę. Czekam bardzo na i Ludwiczka z oczywistych względów. To będzie freak fight nad freak fighty.
No właśnie, Ludwiczek wjechał głęboko na tych ostatnich rundkach. No ma potencjał na gwiazdę Freak Fightów. Aż dziwne, że nikt go do tej pory nie wykorzystał. Chodziły plotki, że były już kiedyś zrobione zdjęcia, ale ostatecznie nie doszło do walki.
Ja tam nie wiem, ja po prostu się cieszę, że Ludwik jest, bo mogę razem z nim ten mój cudowny, cringe'owy humor uskuteczniać.
Jasne. Powiedz mi jeszcze, Arek, inna, tak jest, inna koszula bliska ciału, czyli wrestling. Powiedz mi w takim razie na sam koniec, my rozmawialiśmy o tym już wiele razy i znam twoją odpowiedź, ale gdzie bardziej nadawałby się Marcin Najman? Do MMA czy jednak do wrestlingu?
Znasz moją odpowiedź, więc nie będę się powtarzał. Myślę, że nie wiem jak Marcin Najman, ale L Testosteron to jest postać stworzona pod wrestling.
Trzeba próbować namawiać.
Słucham?
Trzeba go próbować namawiać w takim razie do przenosin, do innej dyscypliny.
Wszystko przed nami.
Dobra, Arek, dzięki za rozmowę. Baw się dobrze.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo.
Grazie, grazie.